Ostatnio w krakowskich księgarniach kupić można folder wydany przez Społeczny Komitet Odnowy Zabytków Krakowa. Barwne fotografie dokonań konserwatorskich, zdjęcia obiektów, na których prowadzone są tego typu prace, tekst omawiający znaczenie historycznej stolicy Polski i wagę, jaką jest jej rewaloryzacja. Sześć wersji językowych, ale tytuł jeden. Chcąc mówić o dzisiejszym Krakowie, nie można pominąć pierwszych dni powojennych. Starsi mieszkańcy Podwawelskiego Grodu pamiętają to wydarzenie. Młodsi mogli tę scenę obejrzeć w filmie Jana Łomnickiego "Rozkaz ocalić Kraków". Tak było w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Miasto zostało wyzwolone i wprawdzie ograbione przez hitlerowców z wielu dzieł sztuki, szczęśliwie zachowało zabytkową architekturę. W tamtych latach i dniach radości z odzyskanej wolności zapomniano jakby o Krakowie. Obowiązkiem numer jeden była odbudowa warszawskiej Starówki, Gdańskiego i Wrocławskiego Śródmieścia. Kraków czekał w kolejce, w której miejsca przed tym miastem zajęły również Sandomierz i Zamość, pałace w Wilanowie i Baranowie. Jednak klejnot polskiej architektury i pomnik narodowej kultury przez cały czas był tematem rozmów. Raz były to szepty, a od czasu do czasu mocno podniesione głosy podejmowane przez naukowców, teoretyków i praktyków, wybitnych specjalistów z różnych dziedzin życia, a także dziennikarzy. W siedzibie Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich w Klubie pod Gruszką uczestniczymy w forum poświęconym tematowi rewaloryzacji Krakowa, na którym coraz częściej padał termin odbudowa miasta. Wśród obecnych zabrakło, mimo przyjęcia zaproszenia, generalnego konserwatora Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej, profesora Wiktora Zina i ludzi pełniących funkcję konserwatorów Krakowa w latach po drugiej wojnie światowej. No cóż, jak niejednokrotnie wykazała praktyka, nie zawsze pełniona funkcja pokrywa się z pełną odpowiedzialnością. Jest to na pewno bardzo krytyczne stwierdzenie, ale zarazem gorzka prawda. Zebrani tu nie chcieli atakować, ale marzyło się wszystkim wysłuchanie opinii, co dalej. Profesor Stanisław Grodziski, Uniwersytet Jagielloński, Instytut Historii Prawa.
W czasach, kiedy się mówiło, że Kraków szczęśliwie nic nie ucierpiał, że jest cały i żadnego, żadnej pomocy nie potrzebuje, wówczas jednocześnie właśnie ukształtował się pewien sposób myślenia i działania, który pogłębił nasze dzisiejsze trudności. Przypomnę, że polityka w stosunku do właścicieli krakowskich kamienic, łagodnie mówiąc, nie była przychylna i że były nawet takie Pociągnięcia we wczesnych latach pięćdziesiątych, jak próba wysiedlenia z Krakowa znacznej liczby zasiedziałych krakowskich rodzin. Później szczęśliwie od tej polityki się odeszło, niemniej jednak trwała ona w przepisach komunalnych, które nie stwarzały tejże grupie ludzkiej żadnych możliwości poważniejszej ochrony swojej własności. Tym szybciej szły też i te zabytki w ruinę.
Z biegiem lat coraz ciemniejsze chmury zbierały się nad Krakowem. Rozbudowa miasta, rozwój przemysłu to czynniki, które obok nieubłaganego działania czasu mają wielki wpływ na wartościowe obiekty zabytkowej architektury, niestety negatywne. Miastu grozi, nie bójmy się użyć tego słowa, bo jest ono do dziś aktualne, upadek i zagłada. Żeby być sprawiedliwym i rzetelnym w informacji, przypomnieć należy wielokrotne starania władz miasta, w wielu wypadkach wyprzedzane monitami mieszkańców Krakowa, o uruchomienie wszystkich możliwych środków mających na celu akcję ratowniczą. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku powołany zostaje Urząd Miejskiego Konserwatora Zabytków. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym rząd formułuje stosowne uchwały wyznaczające długoterminowy program ochrony zabytków Krakowa. Szczególnie ważną staje się uchwała Biura Politycznego Komitetu Centralnego Partii i Rady Ministrów w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym, pomyślana jako akcja kompleksowej odnowy zespołów zabytkowych. Jerzy Madejski tak pisał na łamach Życia Literackiego. Sławna z urody ulica Kanonicza miała stać się wizytówką rewaloryzacji Krakowa. Długo i oficjalnie mówiono o kompleksowych planach, światowym nowatorstwie polskiej szkoły konserwacji. I wyznaczano terminy, coraz dalsze i bardziej enigmatyczne. Wreszcie nawet ostatnie minęły i nikt już nie odważył się zaczerpnąć nowych z wyeksploatowanego sufitu i objawienia Bożego. Coraz wyżej też wznosiły się głosy protestu. W latach sześćdziesiątych i pierwszych pięciu siedemdziesiątych można odnotować jakby łaskawsze spojrzenie na Kraków. Nie wdając się w ocenę wartości efektów przeprowadzonych tu prac konserwatorskich, należy przypomnieć heroiczną walkę profesora Estreichera o Collegium Maius. Przeprowadzono renowację Małego Rynku, wieży ratuszowej, Barbakanu, kościoła Świętego Wojciecha, Bramy Floriańskiej, budynku dawnego więzienia Świętego Michała, Kazimierzowskiego Ratusza, Sukiennic, jak również odnowę fasad Drogi Królewskiej dla celów, szczerze mówiąc, reprezentacyjnych.
I wreszcie stało się to, co zwróciło oczy nie tylko Polaków, ale całego świata na miasto trochę zapomniane, a po części zakompleksione swoją outsiderowską niemocą. W czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku na sesji Komitetu Dziedzictwa Światowego UNESCO w Waszyngtonie, zgodnie z uchwaloną przez tę organizację konwencją o międzynarodowej ochronie zabytków przyrody i kultury, zespół architektoniczno-historyczny Krakowa został wpisany na listę pierwszych dwunastu najcenniejszych obiektów świata. W grudniu tego roku na Wawelu w sali senatorskiej podniosła uroczystość. Prezydium Ogólnopolskiego Komitetu Frontu Jedności Narodu powołało Społeczny Komitet Odnowy Zabytków Krakowa, na czele którego stanął przewodniczący Rady Państwa profesor Henryk Jabłoński. Uchwalono apel do narodu. Nikogo z nas, głosi apel, nie powinno zabraknąć w powstającym przymierzu polskich serc i rąk. Odnowa Krakowa winna dokonywać się przy współudziale wszystkich Polaków. Troska o zachowanie bezcennych świadectw tradycji narodowej to wyraz szacunku dla naszego rodowodu, niezbędny składnik prawdziwego patriotyzmu. Jerzy Madeyski pisze niedawno w Życiu Literackim. Od chwili powołania Społecznego Komitetu Odnowy Kraków stał się nienaruszalnym tabu. Perswazją i siłą nalewano publicystom wody do ust, bądź to tłumacząc im szkodliwość wytykania błędów, jak źle napiszecie, to kraj przestanie łożyć na odnowę i miasto szlag trafi. Bądź też skreślano całe akapity tyczące choćby ewidentnego partactwa. Zarzucą nam, że marnujemy społeczne pieniądze. Jak zwykle winnym był nie ten, kto złoczynił lub do niego dopuszczał, tylko ten, co je widział i ośmielał się o nim pisać. Stefan Markiewicz, sekretarz Społecznego Komitetu Odnowy Zabytków Krakowa.
Intencją powołania tego społecznego komitetu było, żeby połączyć wysiłki miasta ze społeczną pomocą, żeby przyspieszyć proces ratowania zabytków Krakowa. Kraków dzięki działalności Społecznego Komitetu otrzymał już pewną pomoc od społeczeństwa i od Polonii, i od firm zagranicznych, i materialną, i finansową. Jej wartość przekroczyła już pół miliarda złotych. Można dyskutować, czy to jest dużo, czy to jest mało. W stosunku do potrzeb na pewno jest to za mało.
Komitet sam społeczny także uczył się działalności. Liczyć możemy głównie na ludzi z Krakowa, którzy chcą się społecznie w działalności komisji angażować.
Profesor Władysław Borusiewicz.
Do tej pory <clears throat> zabytkami, opiniami w zakresie no, formalnych jakichś działań w zakresie zabytków zajmowały się trzy lub cztery nawet komisje. Komisja Kultury, Komisja Gospodarki Komunalnej, Komisja Rozwoju Przestrzennego i jeszcze inne komisje w zależności od zainteresowań. Dzięki między innymi muszę powiedzieć, że nie tylko naciskom i naszej pracy Rady i Prezydium, ale również i dzięki właśnie Społecznemu Komitetowi Ochrony Zabytków w Krakowie zostało uchwalone i została powołana komisja niezależna od wszystkich komisji rewaloryzacji i ochrony zabytków w Krakowie. Rewaloryzacji i ochrony zabytków w Krakowie. Powtarzam, dwa terminy, każdy co innego znaczy.
Profesor Witold Cęckiewicz z Politechniki Krakowskiej.
Chyba główny błąd poczynań rewaloryzacyjnych polega na tym, że wybieramy obiekty, zaczynając od tych najlepszych, zajmujemy się nimi, podczas gdy olbrzymia ilość tego wszystkiego, co tworzy tą wspaniałą całość, ginie. I sądzę, że najlepszym sposobem jest prowadzenie równolegle dwóch akcji. Prowadzenie szerokiej akcji ochrony wszystkiego na zasadzie prostych zabezpieczeń. Po prostu jak zabezpieczyć to wszystko, co ulega stałej destrukcji na skutek zanieczyszczenia powietrza, na skutek przede wszystkim normalnych opadów atmosferycznych i na skutek różnych tektonicznych ruchów, których stale podlega podłoże, a równolegle zajmować się w sposób gruntowny poprzez badania, projektowanie tymi obiektami, które uznamy, że mają jakąś kolejność, jakieś pierwszeństwo.
Na przestrzeni kolejnych lat walki o Kraków oddawano uroczyście społeczeństwu kamieniczki, kamienice i całe pierzeje. Sypały się pochwały, nagrody. I tylko wśród fachowców powstawał niesmak i niedosyt. Oto hotel pod Różą, owiany w historii legendami i mitami. Z drugiej jednak strony przykład tego, co słusznie ganimy w pracach konserwatorskich w Krakowie. Zabytkowa substancja połączona z pseudostylowym wystrojem. Ukoronowaniem zła jest zaprojektowana i zrealizowana szklana ściana od strony dziedzińca. Jej niezbędność podyktowana była biurokratycznymi przepisami. Tak twierdzą ci, którzy podpisali się pod dokumentem odbioru budynku.
Profesor Władysław Zalewski, Akademia Sztuk Pięknych.
Nie może akcja rewaloryzacji ograniczać się do odnowy poszczególnych kamienic. Musi to być przede wszystkim sprawa zagospodarowania Starego Miasta. Wydaje mi się, że nieszczęściem naszej rewaloryzacji jest to, że istnieje wiele komisji, istnieje wielu specjalistów, wytworzyła się kadra ludzi, którzy naprawdę są szczerze zaangażowani w sprawę i którzy działają, ale działają na ogół w biurach, komisjach. Natomiast kto faktycznie wykonuje tą rewaloryzację? Wykonuje ją majster, wykonuje w najlepszym wypadku kierownik budowy.
Problem bezpośredniego wykonawstwa poruszył na forum człowiek najbardziej zorientowany, jeden z kierowników budowy. W relacji Macieja Kozłowskiego czytamy: Przedsiębiorstwo rewaloryzacji zabytków jest zwykłym przedsiębiorstwem przemysłowym. Działa na tych samych zasadach finansowych, prawnych i organizacyjnych, jak na przykład fabryka domów. Jakie to przynosi efekty w działalności konserwatorskiej, można się domyśleć. Przypomniał zaproponowany eksperyment. Zważywszy, że niezastąpioną metodą konserwacji jest odnawianie budynków według takiej samej technologii i w takim samym systemie organizacyjnym, jakim był on budowany, należałoby zatrudnić kilku czy kilkunastu fachowców w systemie dniówkowym. Niech konserwator czy projektant przyjdą na plac budowy, pokażą co i jak zrobić i to będzie robione. Ludziom zapłaci się uczciwą stawkę. Przedsiębiorstwo też otrzyma odpowiedni procent na utrzymanie swego aparatu, który w takim układzie mógłby być mocno ograniczony. Oczywiście projekt uznano za nierealny. Bogusław Krasnowolski, Stowarzyszenie Historyków Sztuki, sekcja konserwatorska.
Między innymi w dyskusji padło zapytanie, kto ma decydować o sprawach konserwatorskich. No, chyba odpowiedź może być tutaj tylko jedna. Nie żadne społeczne komitety, tylko po prostu władza konserwatorska. Władza, którą nareszcie trzeba zacząć kształtować jako przedstawicieli społeczeństwa. Nie tylko oczywiście w sprawach konserwatorskich, ale o tym dzisiaj mówimy. Władza konserwatorska więc przede wszystkim kompetentna, władza fachowa i władza silna, nie ulegająca presjom różnego rodzaju właśnie komitetów. To musi być autorytet naukowy, to musi być postać, osobowość, która posiada dalekosiężne koncepcje i która posiada autorytet w swoim środowisku. To musi być jednym słowem naukowiec, proszę Państwa, bo działalność konserwatorska jest działalnością bardziej naukową niż działalnością urzędową i o tym należy pamiętać.
Profesor Janusz Bogdanowski, Politechnika Krakowska.
Chciałbym tu poruszyć trzy rzeczy, mianowicie pierwsze, stan obecny, drugie, przyczyny, a przede wszystkim skupić się nad tym, co ewentualnie można byłoby zrobić w obecnej sytuacji. Jeśli chodzi o stan obecny, można powiedzieć, że Teren Krakowa stanowi od tyłu zwłaszcza, bo może nie od fasady, przysłowiowy krajobraz po bitwie. Mamy wyburzone wnętrza bloków, mamy zburzone w znacznej mierze podgórze i cały szereg innych rzeczy. Zostały zatrzymane wyburzenia i to jest niewątpliwie w tej chwili duże osiągnięcie. Ale jeżeli tylko wyburzenia zostały zatrzymane, a nie następuje za tym zabezpieczenie natychmiast, to jesteśmy przed kolejną fazą katastrof i zniszczeń, które mogą nastąpić. Sprawa przyczyn. Próbowałem sobie tutaj zebrać te przyczyny i widzę ich aż pięć w najrozmaitszych ujęciach. Pierwsze to są warunki środowiska. Klimat i wszystkie warunki środowiska zawsze działały na niekorzyść zabytków, ale to, co obecnie dzieje się w Krakowie w stosunku, w zakresie właśnie tych warunków środowiska, jest chyba rzeczą, o której się nikomu nie śniło i które w tym zakresie chyba nie występuje nigdzie na świecie. Druga sprawa to jest sprawa ustawodawstwa naszego. Nasze ustawodawstwo w zakresie ochrony zabytków i konserwacji jest przestarzałe. Jeżeli weźmiemy historię naszego ustawodawstwa, to to, co było najlepsze, było wydane w roku dziewięćset osiemnastym. Polegało to przede wszystkim na tym, że chronimy krajobraz, a dopiero w ramach tego krajobrazu chronimy poszczególne zespoły, chronimy poszczególne obiekty i elementy tych obiektów. Niedawno wyszedł nowy numer architektury. W tej architekturze znajdujemy fragment planu Krakowa. Wyrok śmierci na całe centrum miasta Krakowa. Tu właściwie wszystko jest do wyburzenia, oprócz oczywiście znacznej części zachowania obrębu w zakresie plant. Natomiast na zewnątrz plant, a także po części wewnątrz plant, właściwie wszystko jest do przerobienia, wyburzenia i niepozostawienia. Zgadzam się, że ten plan był opracowany lat temu pięć czy ileś. Ale niemniej ta nieświadomość w służbie planowania przestrzennego wśród urbanistów i architektów jest po prostu przerażająca. Nieprawidłowości działalności, już konkretnej działalności. Jakimś wyrazem tego może być styl konserwatorski, który możemy obserwować na ulicach Krakowa. To, co oglądniemy na ulicy Kanoniczej, to, co obejrzymy w całym szeregu innych miejsc, można byłoby scharakteryzować, że zabytek wygląda następująco, jeśli chodzi o budownictwo mieszkaniowe. Mianowicie na parterze gładka ściana ze sporym portalem, obok małe okienko ze skośną kratką, nad tym dwa pięterka, na górze dach albo attyka, tu i ówdzie jakieś poodsłaniane fragmenty. Wchodząc do wnętrza mamy sień wyłożoną marmurem łamanym, zalewanym cementem, no i tak dalej, i te świeczniki, i te urządzenia wnętrz, wszystko według jednego standardu, który nie ma nic wspólnego faktycznie z zabytkowością.
Dalej, zachowanie całej substancji, całego wystroju budynków, które jest rzeczą normalną, u nas jest właśnie ustawione na odwrót. Właśnie trzeba wprowadzić nowe elementy, trzeba wprowadzić jak najwięcej nowego materiału, no bo wtedy dopiero można zarobić i w Krakowie w ogóle brak bieżącej konserwacji. To znaczy wszystko musi czekać na rewaloryzację, która dla jednego nastąpi za pięćdziesiąt lat, dla drugiego za dwadzieścia, dla trzeciego może będzie miał szczęście za pięć lat. Ostatnia sprawa, którą chciałbym tu poruszyć jako przyczyny, to jest świadomość społeczna. To znaczy, jeżeli budynek jest w złym stanie technicznym, to w świadomości społecznej uważany jest za obiekt, który należy zburzyć. Więcej, postawienie w jego miejsce nowego budynku jest prawidłową działalnością. I tak to jest już społecznie obecnie odbierane. Nie liczy się faktyczność i autentyzm obiektu, liczy się tylko forma, makieta teatralna, która powinna w takim czy innym miejscu stanąć. I ten system myślenia przynosi nam kolosalne straty, ponieważ społeczeństwo zaczyna być niewrażliwe.
To tylko niektóre głosy z krakowskiego Forum S D P z udziałem wybitnych specjalistów. Problem rewaloryzacji, a dziś już ze smutkiem można stwierdzić odbudowy Krakowa, jest nadal otwarty. Kończąc tę relację, przypomnijmy znaczący fakt z historii Grecji. W Atenach, gdy Ateńczyk dostawał prawa obywatelskie, musiał składać przysięgę, że miasto to zostawi piękniejszym niż je zastał. I to stwierdzenie musi być obowiązujące w Krakowie, jeśli chcemy, aby miasto uznane przez cały świat za jedno z pierwszych w dziedzictwie kultury przetrwało jeszcze wiele wieków.